Cześć moi drodzy, kręci się już?
Kręci.
Dobra. Eee, jagoda kamczacka. Kupujecie jako taki zamiennik troszkę mm, borówki amerykańskiej, no bo jest wcześniejsza, tak?
Borówki.
W smaku może nie jest rewelacyjny, ale e, to jest najwcześniejszy owoc, który możecie uzyskać. Tak, koniec maja, tak jak teraz w tym roku, myślę dwudziesty piąty maj, spokojnie pierwsze owoce już będą, więc bardzo polecamy.
I łatwa w uprawie.
E, łatwo w uprawie, nie trzeba tej kwaśnej ziemi, trzeba się bawić, praktycznie na każdej glebie rośnie. Lekko kwaśniutka ziemia, tak? No oczywiście jak dacie tego obornika, będzie lepsza ziemia, bo zobaczcie, tutaj ta ziemia już w tej doniczce troszkę jest słabsza, więc już te takie widać takie odcienie, to widać, że to już nie jest taka zieleń ciemna, tak? To już oznaka, że troszkę brakuje składników pokarmowych. Ale jak dacie do gleby na pewno, czy obornika, czy nawet do tego z kompostownika weźmiecie kompostu, to na pewno to ten kolor się zmieni na właściwy. Ale my o cięciu dzisiaj szybciutko. Cięcie jak zrobić? Zobaczcie, tutaj jest za gęsto, trzeba to po prostu za dużo tych odnóg, chociaż to ładnie wygląda. Więc najpierw przerzedzamy od środka to, co rośnie do środka i to, co ewentualnie zakłóca taki ładny wygląd krzewu, tak? Czyli takie najcieńsze też wycinacie, bo z tych najcieńszych nic nie będzie. Zostawiacie najgrubsze. To i tak ona już została tutaj troszkę źle wyprowadzona, bo za wysoko. To zobaczcie, jak nie, nie tniemy, to ona idzie do góry i taka noga się robi. Więc te cienkie usuwacie.
Mm, wygląda jak na, na kiju szczepiony.
Jak na kiju wygląda, nie? Trochę tak. Te cienkie usuwacie całkiem. Słabiutkie, lichutkie. Dobra. I teraz te grube po prostu skracacie tak mniej więcej o jedną trzecią, tak? Po co ja tak skracam? Bo jakbyśmy nie skrócili, one zobaczcie, wybiegną do góry i słabo, tak? Czyli tak mniej więcej centymetr nad pąkiem takie grubiutkie, fajne usuwacie, tak? O, taki kształt kulisty nadajecie tej jagodzie kamczackiej i ona spokojnie tu się rozrośnie. Teraz my ją szybko podlejemy, damy nawozu, tak? Tu jeszcze też możemy. Tu jeszcze tu do, do, ze środka możemy usunąć całkiem. Te, które rosną do środka, są niepotrzebne. O. I taka kamczacka jagoda jak najbardziej do sadzenia się nadaje. W donicy też ją można uprawiać, ale preferuję jednak wysadzenie, bo wiadomo, tu teraz suszę, nie suszę, trzeba podlewać. W glebie to będzie lepiej. Pytania, Ania?
E, tak, znaczy przypomnijmy może, że jeżeli będziemy kupywać jagody kamczackie, że najlepiej, żeby były dwie różne odmiany.
Oczywiście, do zapylenia tak, to pamiętajcie, że są różne odmiany.
Jedna nie starczy.
Tak, to tak jak przy borówkach, dwie, trzy odmiany posadźcie koło siebie, żeby było zapylanie krzyżowe i żeby te po prostu owoce się pojawiły, bo bez tego mogą się owoce w ogóle nie pojawić. Tyle.
Tyle.
Cześć.